Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Dzisiejsza Ewangelia rozgrywa się właśnie tu, gdzie ja jestem, na polu. <laughs> Uczniowie idą i zrywają kłosy. Robią to w szabat, a szabat dla Izraelitów, dla Żydów był dniem odpoczynku, kiedy nawet takiej pracy wykonywać nie wolno było. Jezus na zarzuty, które stawiają nauczeni w piśmie faryzeusze jemu i jego uczniom, mówi takie zdanie: Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Dla Żydów dzień świąteczny to był szabat, czyli w naszym kalendarzu to sobota. Natomiast my, chrześcijanie, czyli ci, którzy wierzymy w Pana Jezusa, uznajemy Go za naszego Pana i Zbawiciela, dla nas świąteczny dzień to jest niedziela. Wiecie dlaczego? Dlatego, że Jezus w niedzielę zmartwychwstał i co tydzień świętujemy to ważne wydarzenie, czyli zmartwychwstanie Pana Jezusa. I my również w niedzielę nie wykonujemy generalnie jakichś większych prac. Ale czy to jest istota niedzieli? Czy nic nie robienie jest istotą niedzieli, czyli tego świątecznego dnia? Otóż Jezus w dzisiejszej Ewangelii nam mówi, że nie. Istotą niedzieli, istotą dnia świątecznego jest nasze spotkanie z Panem Bogiem i budowanie więzi z drugim człowiekiem. Dzisiaj jest piątek, więc mamy jeszcze sobotę, no i nie wiem, kiedy oglądacie ten komentarz, kawałek piątku, żeby zaplanować sobie niedzielę. Czyli dzień świąteczny, dzień, do którego Pan Jezus zaprasza nas dzisiaj, abyśmy przeżyli go właśnie w jedności z Panem Bogiem, w jedności też z drugim człowiekiem. Pomyślcie, co możemy zrobić, aby ten świąteczny dzień niedzielny przeżyć bliżej Pana Boga. Pomyślcie, jeśli jesteście na jakichś wakacyjnych wyjazdach, spróbujcie wyszukać w internecie, gdzie jest najbliższy kościół, o której godzinie jest msza święta, tak żeby zaplanować mszę świętą niedzielną. Ale też pomyślcie, w jaki sposób ten dzień spędzić z rodziną. Co wspólnie możecie zrobić, tak żeby nie spędzić tego dnia przed telewizorem, czy w komputerze, czy w komórce, ale żeby budować relacje właśnie z ludźmi, budować relacje też z Panem Bogiem. Dzisiejsza Ewangelia właśnie do tego nas zachęca i o tym nam przypomina. Syn Człowieczy jest Panem Szabatu, czyli to jest istota naszego świętowania. Budowa relacji z Panem Bogiem, budowa relacji z drugim człowiekiem. Tego Wam życzę na zbliżającą się na niedzielę. A zadanie? Pomyślcie, jak spędzić tę najbliższą niedzielę tak, aby ten dzień był prawdziwym świętem, czyli spotkaniem z Panem Bogiem i przeżywany w jedności, w radości z drugim człowiekiem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Pa! I dobrych wakacji.